Tysiące dwunastego roku w starym typie. Jego hodowcą jest pan Tomasz Kurosz z miejscowości Kotla, województwo dolnośląskie, a właścicielem pan Jarosław Michalski, również województwo dolnośląskie. Hejnał, ostatni ogier w drugiej grupie z rodu ogiera Edelman. Prosimy o postawienie ogiera przed komisję i bezpośrednio po prezentacji tego ogiera będę prosić o wyprowadzenie całej drugiej grupy ogierów z rodu ogiera Edelman od numeru dziesiątego do szesnastego. Bardzo proszę już powoli też przygotowywać trzecią grupę ogierów z rodu ogiera Gambo od numeru siedemnastego do numeru dwudziestego drugiego.
No, no to Derkosa, nie, Derkosa nie, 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 Wędka, ale też no, to odpada. Dobrze? Ja dobrze myślę?
Tam inbredzi. Nie, inbred na no ale ewentualnie. To za blisko w ogóle.
No, dlatego to jest, to byłby dziadek.
Mhm.